Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o tym, kim gramy we FNAFie V R. I wreszcie udało mi się zrobić to tło. Ta, pewnie oczekiwaliście czegoś lepszego, ale no, to cały czas nie jest finalna forma. Animacja też się jeszcze pojawi. Dobra już, zaczynajmy. Więc najpierw powiem, kim możemy grać, żeby potem to obalić albo potwierdzić. Po prostu będziemy lecieć po kolei. Ze starych postaci przeżył chyba tylko Jeremy Fitzgerald, ale on nie ma części mózgu według jednej z teorii, która też się na moim kanale pojawi. W każdym razie, nawet jakby to był Jeremy, to by miał prawdopodobnie ponad sześćdziesiąt lat, chociaż nie znamy jego wieku. Więc jeżeli wiemy, że nie gramy żadną postacią ze starych gier, to spójrzmy na nowe postaci. Może to być jakaś osoba pracująca w Silver Parasol, ale za dużo o nich nie wiemy, więc po prostu powiem, że jest taka możliwość. Dobra, przejdźmy już do bardziej możliwych opcji. Pamiętacie trailer FNAFa V R? Pojawiał się tam Freddy. I teraz nasuwa się pytanie, czy Freddy jest graczem, czy jest osobą, która obserwuje gracza? No ale logiczne jest, że jak ktoś z tych dwóch, to musi to być gracz. Po pierwsze, czemu ktoś miałby nas oglądać? Po drugie, jeżeli nawet jest to osoba, która nas ogląda, to czemu na wielu ekranach, a nie na jednym? Dobra, teraz moja teoria o tym trailerze. Jest to tylko pokazanie głowy osoby, która gra. Freddy jest pokazaniem pracownika Fazbear Entertainment, a ekrany to pokazanie, że V R jest wszędzie wokół. Co do tego, że Freddy znika i pojawia się tam. Wydaje mi się, że chodzi tutaj o to, że pracownik Fazbear Entertainment przenosi się z pracowania w pizzerii albo nad animatronikami do wirtualnej rzeczywistości. Zobaczcie, nawet w zakończeniu śpiewamy na scenie jak Freddy. No dobra, ale wiemy, że animatronikiem nie gramy, więc kim? Tak jak już mówiłem, Freddy to pokazanie pracownika Fazbear Entertainment. Według mnie gramy Vanny. Wiemy, że pracowała w Fazbear Entertainment dzięki e-mailom z FNAFa A R. W końcu przez całą grę zbieramy kasety, żeby uwolnić Glitchtrapa. Możliwe, że maile były do Nocnego Stróża, a nie do Vanny. Ale nie zmieniłoby to wiele, ponieważ nie musieli zatrudniać kogoś z Fazbear Entertainment. Chociaż też nie wiemy, czy Nocny Stróż i Vanny to ta sama osoba. Vanny wiedziała, z kim ma do czynienia i co robi. Zrobiła to specjalnie, żeby ktoś pomógł jej zabijać. Chcecie większe potwierdzenie? Proszę bardzo. Na jednym z teaserów Security Breach Vanny stoi w tym samym miejscu, w którym stał Freddy na trailerze FNAFa V R. Pokazuje to, jak z miłego pracownika zmieniła się w mordercę w masce. Jeżeli maile były do Nocnego Stróża, to po prostu pokazywało, jak siebie widziała jako beta testera gry wydanej przez Fazbear Entertainment. Jak już o masce mowa, to zobaczcie, że główny bohater znajduje ją w bunkrze, który otwiera zglitchowanym kluczem. Z tego co rozumiem, ma to być metafora do tego, że jak uwolnimy Glitchtrapa, zamienimy się w mordercę. I jeszcze jeden argument. Jak spojrzymy się przez tę maskę na Glitchtrapa, tak znikąd pojawia się głos Vanny. Jeżeli gralibyśmy nią, to miałoby to sens, skąd on się pojawia. Ostatni, taki już mniejszy dowód to to, że Glitch mówi do nas hello i macha, tak jakby nas znał albo wiedział, co chcemy zrobić. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, jeżeli wam się spodobał, to zostawcie like i subskrypcję i czekajcie na film, który pojawi się za tydzień. Bo będzie jakby dokończeniem tej teorii. W każdym razie, ja się z wami żegnam, no i cześć!